Dzień dobry Państwu. Zgodnie z przepisami Karty Praw Podstawowych Unii Europejskiej każdy ma prawo dostępu do profilaktycznej opieki zdrowotnej i prawo do korzystania z leczenia, oczywiście na warunkach ustanowionych przez ustawodawców krajów członkowskich i na warunkach wypracowanych w praktykach krajowych. Przy określeniu i realizowaniu wszystkich polityk i działań Unii zapewnia się wysoki poziom ochrony zdrowia. Jednocześnie, proszę Państwa, zgodnie z przepisem Konstytucji, obywatelom niezależnie od ich sytuacji materialnej władze publiczne zapewniają równy dostęp do świadczeń opieki zdrowotnej finansowanej ze środków publicznych. Oczywiście warunki i zakres udzielania świadczeń określa ustawa. W tym kontekście, proszę Państwa, pojawia się ważne pytanie. Czym jest w ogóle świadczenie gwarantowane i co w praktyce oznacza to słowo? Co w praktyce oznacza przede wszystkim pojęcie dostępu do świadczeń gwarantowanych? Otóż świadczenia gwarantowane to są świadczenia, które będą służyły profilaktyce, zachowaniu, ratowaniu, przywracaniu lub poprawie zdrowia, a także inne świadczenia, inne działania medyczne, które wynikają z procesu leczenia bądź przepisów odrębnych. Ale to są świadczenia, które są finansowane w całości bądź współfinansowane ze środków publicznych na zasadach i w takim zakresie, jaki określa to ustawa. Zgodnie z ustawą o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych, ustawodawca wskazuje cały katalog świadczeń, które stanowią świadczenia gwarantowane, czyli właśnie te współfinansowane bądź finansowane całkowicie z budżetu państwa. I chciałam Państwu pokazać, jakiego to rodzaju są świadczenia. Otóż to są świadczenia podstawowej opieki zdrowotnej, ambulatoryjnej opieki specjalistycznej, leczenia szpitalnego, rehabilitacji leczniczej, leczenia uzdrowiskowego, zaopatrywania w wyroby medyczne, oczywiście ratownictwo medyczne, świadczenia wysokospecjalistyczne. Ale to będą również leki, to będą również programy lekowe określone w przepisach ustawy o refundacji i to będą leki nieposiadające pozwolenia na dopuszczenie do obrotu na terytorium kraju. Proszę Państwa, mówię Państwu o tym dlatego, że chciałabym zwrócić uwagę na to, że lek jest świadczeniem opieki zdrowotnej. Jeśli chodzi o świadczenia gwarantowane z zakresu ambulatoryjnej opieki specjalistycznej, to będą do nich należały porady specjalistyczne, badania diagnostyczne, procedury zabiegowe i ambulatoryjne oraz świadczenia wykonywane w celu realizacji programów lekowych, czyli tutaj znowu pojawia się lek w programie lekowym właśnie udzielanym ambulatoryjnie.
Podobnie, proszę Państwa, lek jest również świadczeniem gwarantowanym w zakresie leczenia szpitalnego. Zwróćcie Państwo uwagę na to, że będą to zarówno leki, które są stosowane w ramach wykonywania innych świadczeń w szpitalu, czyli w czasie hospitalizacji, leki w programach lekowych, a także świadczenia w chemioterapii udzielane właśnie z zastosowaniem leków w schematach chemioterapii. Proszę Państwa, świadczenia gwarantowane zatem to będą świadczenia służące profilaktyce, zachowaniu, ratowaniu, przywracaniu, poprawie zdrowia. To będą świadczenia finansowane bądź współfinansowane z budżetu państwa na zasadach i w zakresie określonych w ustawie. I w przypadku leków to jest ustawa o refundacji leków, środków spożywczych specjalnego przeznaczenia żywieniowego oraz wyrobów medycznych. I teraz, proszę Państwa, to co jest najistotniejsze, to to, że ustawa refundacyjna określa zasady finansowania leku, środka spożywczego, wyrobu medycznego, które są objęte decyzją o refundacji. Zgodnie z przepisami tej ustawy minister zdrowia ogłasza w drodze obwieszczenia wykaz leków refundowanych. Podstawą, proszę Państwa, włączenia leku do katalogu świadczeń gwarantowanych jest właśnie wydanie dla tego leku pozytywnej decyzji o refundacji. Ma to bardzo szczególne znaczenie. Zaraz Państwu powiem jakie, ale zanim chciałabym wskazać, że w obwieszczeniu, proszę Państwa, określającym wykaz leków refundowanych, lek jest opisany za pomocą danych identyfikujących lek, czyli posiada swoją nazwę substancji czynnej, nazwę handlową, dawkę, drogę podania, a to wszystko jest określone jednym kodem, kodem E A N. Wskazana jest tam też kategoria dostępności refundacyjnej, poziom odpłatności, urzędowa cena zbytu, cena detaliczna, wysokość limitu finansowania, wysokość dopłaty pacjenta, grupa limitowa i termin wejścia w życie decyzji refundacyjnej, a także czas jej obowiązywania. Szczególnie istotne jest, proszę Państwa, to, że decyzja pozytywna o objęciu danego leku refundacją ma charakter indywidualny. Zatem każdy lek, który jest opisany kodem E A N, czyli swoją nazwą handlową, objęty pozytywną decyzją o refundacji, będzie odrębnym świadczeniem gwarantowanym. I teraz, proszę Państwa, prawo równego dostępu do świadczeń gwarantowanych, które wynika z Konstytucji, ma charakter bezwzględny i nie wolno tego prawa ograniczać. Oznacza to, że jeśli pacjent spełnia warunki medyczne i warunki zawarte w decyzji o refundacji do tego, żeby otrzymać dane leczenie, to ma prawo do każdego leku, który jest, który znajduje się na liście leków refundowanych.
Proszę Państwa, to też oznacza, że pacjent ma prawo wyrazić zgodę bądź też sprzeciw na udzielenie świadczenia opieki zdrowotnej, a zatem również pacjent ma prawo wyrazić zgodę bądź sprzeciw wobec stosowania, jak i zmiany leku. Zatem każde stosowanie bądź zmiana leku powinna być poprzedzona udzieleniem zgody przez pacjenta, zgody świadomej i zgody swobodnej. Proszę Państwa, kiedy mówimy o zgodzie pacjenta na stosowanie bądź zmianę leku, to należy się zastanowić nad formą udzielenia tej zgody, a zatem odpowiedzieć sobie na pytanie, czy podanie leku można uznać za zabieg prosty. Czyli sytuacja, w której pacjent w szpitalu otrzymuje lek od pielęgniarki, ale nie wie, jakie leki otrzymuje, czy to jest sytuacja i je zażywa. To jest sytuacja, kiedy pacjent został prawidłowo poinformowany i wyraził zgodę na stosowanie i zmianę leków, czy nie. Otóż, proszę Państwa, nie, ponieważ w kontekście możliwości wystąpienia działań niepożądanych, a także również wymogu zgłaszania, nie można uznać podania i zmiany leku jako zabieg prosty. A zatem, proszę Państwa, zgoda pacjenta zarówno na stosowanie leków, jak i zmianę leku nie może nastąpić w sposób dorozumiany. Ta zasada dotyczy również sytuacji zmiany leków o tej samej substancji czynnej, ale opisanych różną nazwą handlową, ponieważ jak pamiętamy, każdy lek, który się znajduje na liście leków refundowanych, jest odrębnym świadczeniem gwarantowanym, jest odrębnym świadczeniem opieki zdrowotnej. Zatem zgoda powinna być poprzedzona udzieleniem informacji wyrażona w formie pisemnej. Proszę Państwa, warunkiem dopuszczenia leku do obrotu jest uzyskanie pozwolenia na dopuszczenie do obrotu leku, czyli tak zwana rejestracja leku. Chciałam Państwu zwrócić uwagę na to, że lek zarejestrowany jest objęty domniemaniem skuteczności i bezpieczeństwa, ale wyłącznie w zakresie zarejestrowanych wskazań. Zatem, proszę Państwa, domniemanie bezpieczeństwa nie będzie obejmowało sytuacji stosowania leku poza wskazaniami. Każdy lek jest objęty procedurą nadzoru nad bezpieczeństwem stosowania produktów leczniczych. Mówię Państwu o tym dlatego, że zdarza się czasem, że leki posiadające tę samą substancję czynną, a opisane różną nazwą handlową, czyli leki różnych producentów, z różnych przyczyn będą miały inne wskazania zarejestrowane. Każdorazowo stosowanie leku poza wskazaniami rejestracyjnymi wskazanymi w charakterystyce produktu leczniczego będzie stosowaniem leku off-label, czyli poza wskazaniami. Czy to w ogóle jest możliwe i w jakich warunkach? Czy lekarz ma prawo stosować lek poza wskazaniami rejestracyjnymi? Przede wszystkim chciałabym Państwu zwrócić uwagę na to, że lekarz ma obowiązek wykonywania zawodu lekarza zgodnie ze wskazaniami aktualnej wiedzy medycznej, dostępnymi metodami, środkami zapobiegania, rozpoznawania, leczenia chorób, zgodnie z zasadami etyki zawodowej i z najwyższą starannością.
Proszę Państwa, Deklaracja Helsińska wskazuje, że w leczeniu pacjenta tam, gdzie sprawdzone interwencje nie istnieją bądź okazały się nieskuteczne, lekarz po zasięgnięciu fachowej porady i uzyskaniu świadomej zgody pacjenta bądź jego przedstawiciela ustawowego może zastosować interwencję o nieudowodnionej skuteczności, jeśli w ocenie lekarza daje ona nadzieję na uratowanie życia, powrót do zdrowia bądź przyniesienie ulgi w cierpieniu. Oczywiście tam, gdzie jest to możliwe, interwencja powinna stać się przedmiotem badań mających na celu ocenę bezpieczeństwa i skuteczności. Natomiast nie zawsze jest to możliwe. We wszystkich przypadkach nowe informacje powinny być rejestrowane oraz udostępnione publicznie. Zatem, proszę Państwa, stosowanie leków poza wskazaniami wcale nie jest takie oczywiste, to znaczy nie należy chyba przyjmować takiego uproszczenia, że jeśli jest to ta sama substancja czynna, to domniemanie bezpieczeństwa i skuteczności leku będzie rozciągnięte również na inne leki. Dlatego że badanie rejestracyjne dotyczy dokładnie tego konkretnego leku i dopuszczenie do obrotu, a więc domniemanie skuteczności i bezpieczeństwa jest wydawane indywidualnie, dotyczy bardzo konkretnego leku, a nie wszystkich leków opisanych tą samą nazwą substancji czynnej. Proszę Państwa, chciałabym Państwu też pokazać, jakie są przesłanki stosowania leku zgodnie ze wskazaniami aktualnej wiedzy medycznej. Po pierwsze, będzie to terapia oparta na produktach leczniczych posiadających odpowiednie wskazania w charakterystyce produktu leczniczego. Po drugie, będzie to też również terapia oparta na wieloletniej, ugruntowanej praktyce klinicznej, opisanej w aktualnych podręcznikach z dziedziny farmakologii bądź danej specjalności. To będzie również terapia oparta na wiarygodnych dowodach naukowych opublikowanych w uznanych czasopismach naukowych, potwierdzających skuteczność i zasadność wybranego postępowania. Stosowanie leku poza wskazaniami powinno być poprzedzone oświadczeniem zgody pacjenta, ale zgody, która zawiera szczególne elementy. To nie może być ta sama zgoda, która służy wyrażeniu zgody, to nie może być te, to nie mogą być te same elementy zgody, które służą wyrażeniu zgody w przypadku e, leku stosowanego zgodnie ze wskazaniami, ponieważ takie oświadczenie pacjenta powinno zawierać informacje przede wszystkim o otrzymaniu przystępnej i wyczerpującej informacji o swoim stanie zdrowia, rokowaniu, możliwych metodach leczenia, skutkach leczenia, informacje o ryzyku i korzyściach stosowania leku poza wskazaniami. Pacjent musi wyrazić dobrowolną zgodę, czyli powinna się znaleźć również informacja o wyrażeniu przez pacjenta dobrowolnej zgody na stosowanie leku poza wskazaniem rejestracyjnym.
Pacjent powinien oświadczyć, że ma świadomość prawa odstąpienia od leczenia w dowolnym momencie i że nie uczestniczy w żadnym badaniu klinicznym. Jednocześnie to oświadczenie pacjenta powinno być poparte oświadczeniem lekarza, które zawiera informację o tym, że lekarz przekazał w sposób przystępny i wyczerpujący informacje o swoim, o stanie zdrowia pacjenta, rokowaniu, możliwych metodach leczniczych, skutkach leczenia i zaniechania. Przekazał przystępną i wyczerpującą informację dotyczącą natury i znaczenia terapii lekiem poza wskazaniami rejestracyjnymi, a także określił i wskazał możliwe do przewidzenia ryzyko. Świadomość, że poinformował pa- pacjenta o prawie odstąpienia od leczenia w dowolnym momencie i potwierdza, że pacjent nie został zakwalifikowany do sponsorowanego badania leczniczego prowadzonego w danym podmiocie leczniczym. Proszę Państwa, na zakończenie chciałabym Państwu wskazać, że i przypomnieć i prosić o zapamiętanie, że lek zarejestrowany jest objęty domniemaniem skuteczności i bezpieczeństwa wyłącznie w zakresie zarejestrowanych wskazań. I to domniemanie bezpieczeństwa absolutnie nie obejmuje sytuacji stosowania leku poza wskazaniami. Zatem stosowanie leku poza wskazaniami powinno być instrumentem wyjątkowym, stosowanym wówczas, gdy sprawdzone interwencje nie istnieją albo też okazały się nieskuteczne. A lekarz po zasięgnięciu fachowej porady i uzyskaniu świadomej zgody pacjenta, ale zgody pacjenta na e, stosowanie leku poza wskazaniami, może dopiero zastosować taki lek. Dziękuję Państwu bardzo.